Derby Dolnego Śląska w Miliczu miały być najciekawszym wydarzeniem ósmej kolejki naszej grupy drugiej ligi i tak rzeczywiście było. Faworytem byli gospodarze, ale na porażkę poniesioną przed tygodniem z TKS-em Tychy 0-3 Miliczanie mogli zareagować różnie. Na szczęście dla swoich kibiców rozegrali przyzwoite zawody i pokonali sąsiada z zamiedzy. Mecz mógł się skończyć zwycięstwem za 3 punkty, goście jednak na to nie pozwolili. Pierwsze dwa sety padły łupem gospodarzy, Miliczanie zwyciężali do 21 i 22. Grali z dużym zaangażowaniem, nie popełniali wreszcie seryjnych błędów na zagrywce, atakowali ze sporym impetem, mieli zdecydowanie więcej atutów od przeciwnika. Mecz zmierzał w kierunku wygranej KS-u za 3 oczka. W trzecim secie jednak role się odwróciły, to przyjezdni zaczęli grać skuteczniej, uzyskali wyraźną przewagę i niespodziewanie wygrali partię 25-19. W następnym secie poszli za ciosem, tym razem emocji było zdecydowanie więcej, bo końcówka mogła należeć albo do jednych, albo do drugich. Lepiej zaprezentowali się siatkarze Wiktorii, wygrali do 23 i doprowadzili do tiebreaka. W piątym secie trener Krzysztof Janczak zdołał obudzić swoich podopiecznych. Miliczanie nie pozostawili złudzeń, kto jest lepszy, zwyciężyli 15-10, inkasując 2 punkty. Jedno oczko pojechało do Wałbrzycha. W ósmej serii spotkań gorycz porażki musiała przełknąć wrocławska Gwardia. Drużyna Ireneusza Kłosa przegrała tym razem w Głuchołazach z Juwenią 1-3. W innym meczu rozgrywek Bielawianka poległa w Tychach, przegrała z TKS-em 0-3. W tabeli drugiej ligi z dorobkiem 22 punktów prowadzi właśnie TKS, drugi jest Milicz ze stratą 7 punktów. Wiktoria zajmuje siódme miejsce, Gwardia ósme, a Bielawianka dziewiąte.